Sieeemano wszystkim, ja jestem imperluk, a to jest nowa seria. Pff, no, trudno się dziwić, tego nie było. E, gra Wiedźmin, chyba wszyscy kojarzą. Jedna z najsłynniejszych, bądź najsłynniejsza polska gra. Nie będę musiał, nie, nie muszę tłumaczyć to, co się z nią je i co się w niej robi, bo każdy to wie. Dobra, nie będę przedłużał, zaczniemy nową grę. A, gra Wiedźmin, gra Wiedźmin. Średni. Weź, bywa pomocna. Pomoca, pomocna. Nie, wezmę średni, bo nie jestem żadnym koksem, a, a lepiej po prostu mi się ten będzie grało. I nie będę failował tak jak w X COM jest. Dynamiczną z. Dobra. Teraz będą filmiki początkowe, więc jeśli będą coś gadać, to się nie będę odzywał, ale jak ten, ten pierwszy, to jest mało odzywania się, więc nie wiem, zobaczymy. Póki co loadingi, które trochę w tej grze trwają, ale poprawili to, bo pamiętam, że kiedyś, jak w to grałem, to trwało to wiele dłużej.
Pięć długich lat Królestwa Północne leczyły rany po Wielkiej Wojnie.
O, Xardas.
Tysiące istnień pochłonęła zaraza i głód. Ocalałe komanda elfów i krasnoludów zapadły głęboko w lasy i zbierały siły do ostatniego, rozpaczliwego zrywu. Na traktach i gościńcach, na polach dawnych bitew niepodzielnie rządziły potwory.
Ciekawe.
Coraz częściej można było usłyszeć pytanie: gdzie są Wiedźmini?
Co nagle potrzebni się zrobili.
Północne rubieże Keadwen, Góry Sine. Rok tysiąc dwieście siedemdziesiąty. Pięć lat po Wielkiej Wojnie.
Z tego co wiem, to ta scenka również otwiera dwójkę. Tylko że w oczywiście lepszej jakości. O, ale widać, że przychodzą po nas Wiedźmini.
Ja to wiem, bo już początek... Znaczy, muszę wyjaśnić to, że to nie jest let's play na ślepo, bo przeszedłem kiedyś może z pół tej gry i po prostu będę kojarzył niektóre fakty. A nie, nie skończyłem jej, bo była dla mnie za trudna. Nawet na łatwym, jak, jak miałem to. Nie wiem, to było w, w, w czasie premiery tej gry, więc
Gdzie ja jestem?
Połóż się. Wszystko w porządku.
byłem, byłem jeszcze strasznym nubem w grach.
Nie mam pojęcia, gdzie byłeś, ale najważniejsze, że żyjesz. Aczkolwiek wyglądasz, jakbyś wygrzebał się z grobu.
Po prostu z imprezy go wiozą. Sam tak kilku kumpli odnosiłem kiedyś, więc to nie powinno być nic dziwnego.
Nic nie pamiętam.
Wkrótce pogadamy na spokojnie. Zbliżamy się do Kear Mohren.
No, robi wrażenie ta forteca mała. Mała. Ale czaszki to już nie posprzątają. Jaki wzrok.
Jesteśmy w domu. Leo, biegnij po Triss.
Wasz czas dobiega końca, Wiedźmini. Cieszcie się, póki możecie.
Trening. Nie ma co, Wiedźmini jednak umieją się bić.
Źle, nie było parady! Ile razy mam powtarzać? Po piruecie zawsze parada ukośna na plecy. Zawsze!
Minęły zaledwie dwa dni, odkąd cię znaleźli.
Mhm. To w dużej mierze twoja zasługa. Dziękuję, Triss.
Nie ma za co. Przypominasz sobie coś?
Niewiele. Spójrz na dół. Znam te ruchy. Piruet, zasłona, cięcie.
Cycki.
Nie wiem dlaczego, ale kiedy z tobą rozmawiam, czuję więź. Wiem, że byłaś kimś ważnym.
Geralt, my... A!
Ptaki!
Muszę to przemyśleć.
Z tym nie będzie problemów. W Kaer Morhen czas płynie powoli.
Ha! Udało się!
Nie było najgorzej. Odpocznij chwilę. Jak sądzisz, Geralt, nadaje się już na szlak?
Poczekajmy na resztę.
Jest sam. Magister obiecał pięćdziesiąt orenów za każdego odmieńca.
Jest mój.
Ta. Trzech na jednego to i tak mają <clears throat> Wiedźmin ma przewagę liczebną.
Vesemirze, mamy gości!
No dobra, zaraz przejdziemy do gry.
Zamknę bramę. Geralt, biegnij do manekinów i bierz miecz!
A miecz sobie tak wcięty w manekina leży. No okej. Kurde. Ciosany. O, oczywiście nie sprawdziłem, o której zacząłem nagrywać. Ale myślę, że jeszcze chwilę nagram. Najwyżej potnę.
Trzeba było zwiewać, gdy nadarzała się okazja.
Dziesięciu typów, którzy wyglądają tak samo. <laughs> Biedaczysko.
Geralt, jak się czujesz?
Nic mi nie jest.
Ktoś wie, kim są napastnicy?
Zwykli bandyci nie odważyliby się zaatakować Kaer Morhen.
Tyle to i my wiemy, Merigold. Może wykorzystasz swoje sławne czary.
W swoim czasie, Lambert.
Wystarczy. Trzeba sprawdzić, czy nie przedostali się inną drogą. Idziemy na górny dziedziniec.
Można przeszukiwać. Hmm. Dobrze. W dwójce tak to nie działało. Kurde.
Coś jest? Nie ma.
Co się dzieje?
Próbują wyważyć bramę.
Bez tarana mogą sobie próbować.
Zatkało?
Orzesz w mordę! Co to za bydle?
Przeraza. Będzie ciężko.
To Savolla, znam go. Chorobliwie ambitny, amoralny magik.
Ile ich tu jest? A oni tak casualik stoją sobie i gadają. A do nich idzie wielka...
Wchodzą! Przygotujcie się!
Nie pamiętam jak to jest. Jak się nazywa? No taka zielona, co zjada z tych
Jest ich więcej! Dostali się na górny dziedziniec!
Ten w okularach to magister.
samców, z którymi kopuluje. Nie pamiętam.
Zabójca do wynajęcia. Wyczuwam magię. Tam musi być czarodziej.
Kurde, zapomniałem.
Magister, znasz drogę. Do roboty.
Ten magister jest ścigany listem gończym w Redanii, Temerii i keadwen.
Tak, gadajcie więcej, na pewno
To kawał bydlaka. Ale czarodziej? <laughs> Nie słyszałam o nim.
Bardzo to wszystko ciekawe, Marigold. Ale bardziej mnie interesuje, czy możesz unieszkodliwić tego Savollę. Resztę załatwimy po wiedźmińsku.
Mogę spróbować.
Uwaga, zbliżają się.
Przeraza to jeden z najgroźniejszych potworów, z jakimi miałem do czynienia. Ale ma słaby punkt. Jest bardzo wrażliwa na hałas.
Dzwony na górnym dziedzińcu!
Dokładnie. Eskel, Lambert, pomożecie mi zatrzymać przerazę i bandytów. Leo, trzymaj się z tyłu. W tym czasie Geralt otworzy nam bramę na górny dziedziniec.
Gimbusa na tyle zostawiają.
Kiedy już tam będziemy... Triss, mogłabyś zatrzymać Savollę i jego zielonego pupila, żebyśmy mogli się przygotować przed walką.
Coś wymyślę.
Zatem do dzieła. Na początek trochę ich tutaj wykrwawimy, później wycofujemy się na górę. Geralt, musisz się przebić po murze do zniszczonej wieży. Jest tam przejście na górny dziedziniec.
Mam iść sam?
Nie żartuj, to tylko bandyci. Magister to rzeczywiście morderca, ale to tylko człowiek. Będziemy czekać pod bramą. Musisz ją otworzyć. Z fartem, wilku!
Fartem, z fartem. Jak Geralt, nie biegaj mi to samo. Aha, no to wiem.
Strasznie śmieszny system walki tutaj jest. Klikasz raz na jakiś czas, ten, potem Geralt zaczyna sobie machać mieczykiem. No i teraz przydałby się styl grupowy. Ale oczywiście to dostaniemy później.
Pożałujesz, że cię matka zrodziła. Będziesz kwiczał jak wieprzek.
Chyba ty. I oczywiście to ma być efektywne, ale no... Efektowne, nie efektywne. Ale no sorry, łapać za ostrze miecza przesadzone moim zdaniem. Fajnie to wygląda, ale w realnym ży- życiu to sorry.
Zadarłeś ze mną, więc gin.
A ty zadarłeś ze mną i co? Ej, jaka różnorodność, kolorowe chusty mają.
Pożałujesz, że cię matka zrodziła.
Kurde. Okej. Trochę zacina się to slow motion. I to wyglądało, jakby go zadźgał rękojeścią. O, dobra. Te, teraz nagram jeszcze do końca ten samouczek walki jakby. I bardzo szybki, to X X. I jak dojdziemy do pewnego momentu, to przerwę. I z-, zrobię drugi part.
Zadarłeś ze mną, więc gin.
Ta. To ty ze mną. Uuu, jak go po jajcach ciął. <laughs> Aktywna pauza. Zaraz tego się pozbędźmy najpierw. Czasem tacy mali jak ten mogą przysporzyć większych problemów niż te takie duże coś. Idealnie w środku. Uuu, idealnie w środku brzucha. Co to było? A, oni tu strzelają.
Ani kroku dalej.
No tak, będzie się gapił w dziurę teraz. O nie. Epic slow motion. Boże, jak na tamte czasy to była technologia, ja pamiętam, ale teraz to tak drętwo wygląda. Ech, ale i tak wielkie gracy dla C D Projekt.
Tędy nie przejdziemy. Za mną do Sawoli!
Yy, silny.
Pożałujesz, że cię matka zrodziła.
Kurde. Strój ma inny, niemożliwe. A na tego to co? Szybki czy silny? No. Szybki widać. Bo ma sztylecik, a nie topór. I teraz silny. I jeb. No. Co go uderzyło? Aha, <laughs> jaki debil strzela w swojego. Teraz szybki.
Pożałujesz!
Kurde, przyzwyczajenie z Minecrafta, klikać szybko, żeby zadać ciosy. A tu nie ma. Teraz. <laughs> Machaj mieczem, machaj. No i schował miecz. Dobra.
I zginiesz.
No, bij go.
Zatarłeś salamandro!
Kurde, szkoda, że nie mamy jeszcze grupowego. Bo jednak na grupki trzech to jest jednak o wiele lepiej mieć ten... U! Fajne! Nie wiedziałem, że coś takiego się da. Trochę przedłużam tymi, ale fa- fajnie się tak pobawić. A spróbujmy zrobić tak. E, nie dokończę ciosa później. O, padł. Otwieramy im bramę.
No i co było z Wiedźminami zadzierać, co? Ty też, mała, przegrasz. Jep. Gdyby podeszła kawałek dalej, by się zawaliło i nie mieliby później problemu.
Do diabła! Geralt, nieźle nas wystraszyłeś.
Mogliście mi powiedzieć o schodach.
Zdaje się, że Lambert z Eskelem mieli je wczoraj naprawić.
Nie jesteśmy murarzami.
W porządku, nic się nie stało. Magister i ten drugi magik pewnie schowali się w donżonie.
Pora spojrzeć prawdzie w oczy. Ktoś chce was okraść.
Triss, dziecinko, nie mamy tu nic wartościowego. Trochę dobrej stali, skóry lisów śnieżnych.
Mówię o laboratorium. I dobrze o tym wiecie. Ktoś chce ukraść wasze sławne mutageny.
Wyciągasz pochopne wnioski.
Triss może mieć rację, musimy się dowiedzieć, czego chcą.
Spokojnie, wszystko po kolei. Nie możemy zostawić za plecami silnego maga z przerazą na smyczy.
Nie możecie też dopuścić, by bandyci dostali się do laboratoriów.
Masz rację, dziecinko. Jak zwykle masz rację. Geralt, miałeś już do czynienia z czarodziejami. Sprawdź, czego szuka ten magik w naszym zamku. Leo pójdzie z tobą jako przewodnik.
Mamy tylko przeprowadzić zwiat, czy...
Jeśli kilku bandytów straci przy tym głowy, nikt nie będzie rozpaczał. Nie mam wątpliwości, że sobie poradzisz, wilku. Pamiętaj, że idzie z tobą Leo.
Dam sobie radę.
Tak.
Dowiemy się, co się dzieje w zamku i wracamy.
Busa ze mną daje.
Nie martwcie się.
Na wszelki wypadek weź te eliksiry. Grom wypij teraz, a jaskółkę, jak będziesz potrzebował leczenia. O ich działaniu mogę ci za chwilę powiedzieć. No, chłopcy, a my przypilnujemy, żeby nikt więcej nie dostał się do środka. Triss, dziecinko, zostań z nami na wypadek, gdyby Savolla coś kombinował.
No okej. Jak mówiłem... Znaczy, nie mówiłem, ale miałem to na myśli. O, tutaj coś jest? Tak. Budowa level kear mohren. A brama jest zniszczona, no shit. Tak, tylko w kear mohren tak kurde budują. Dobra, nieważne. To był pierwszy odcinek z serii Zagrajmy w Wiedźmin dwa, dwa, jeden. Boże, już mi się myli, ale dwójka, jeśli mi komp na to pozwoli, to też będzie nagrywana. To ja dziękuję za uwagę. Zapraszam do oceny, komentarza, subskrypcji w kolejności, jakiej się wam żywnie podoba. I do, do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.